Powiem wam, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Enlisted działo się naprawdę dużo. I może było mniej takich hardkorowych rzeczy jak merge kampanii z utworzeniem drzewka badań, czy też wprowadzenie battle ratingu, bo te miały miejsce jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale mimo to naprawdę dużo się działo. W materiale skupię się na tych najbardziej z mojej perspektywy widocznych aspektach, czy też zmieniających zauważalnie grę. Nie ma co się spuszczać nad pojedynczymi patch notesami i opisywaniem, że dana broń została ciut znerfiona albo że wprowadzone zostały zmiany w systemie odrzutu broni, o czym pewnie duża ilość graczy nawet nie wie. Wydarzenia przedstawiam chronologicznie. Przejdźmy zatem do konkretów. Siema, siema, z tej strony Dziki Gamer. Zaczniemy z grubej rury i choć nie tyczy się to jakiejkolwiek zmiany w mechanice gry, to jednak nie da się ukryć, że pojawienie się gry na Steamie wzbudzi jakieś emocje. No i owszem, wzbudziło. Szkoda tylko, że negatywne. Ale może twórcy wyszli wówczas z założenia, że nieważne jak, ważne, żeby o ich grze mówić? Pod koniec marca zeszłego roku gra zadebiutowała na Steam, co powinno nas graczy bardzo ucieszyć. Raz, że Steam to jedna z najbardziej popularnych i największych platform do cyfrowej dystrybucji gier, o ile nawet nie największa i najpopularniejsza, co tylko mogło wpłynąć pozytywnie na ilość graczy. Dwa, to że wiele osób preferuje właśnie Steama do odpalania gier, a nie używanie jakichś osobnych launcherów, które często posiadają jakąś wkładkę domaciczną w postaci spyware czy innego gówna lub po prostu obciążają zbyt mocno kompa. No i wszystko byłoby super, gdyby nie fakt, że udostępniona wersja Enlisted na Steam zawierała w sobie płatne D L C. Krótko mówiąc, chcesz grać w Enlisted na Steam, no to płać, gnoju. A jak jesteś obszczymurem, to jesteś skazany na nasz Pro Launcher. Chyba nie trzeba mówić, jak bardzo się to graczom nie spodobało. Oczywiście były osoby, które sobie taki pakiecik na Steamie kupiły i się cieszyły, a najbardziej płakali ci, co chcieli po prostu grać w Enlisted za free za pośrednictwem Steam. Tak, ja zaliczałem się do tej drugiej grupy i też ostro tę grę skrytykowałem. Zrobiłem o tym materiał, zachęcam do obejrzenia po tym filmie. Link będzie w opisie i na końcu filmu. Ja rozumiem, że Steam bierze hajs za to, by się na nim udostępniać i jakąś tam prowizję, pewnie nawet nie małą, ale czy naprawdę nie szło dodać też osobnej darmowej wersji gry, skoro tak bardzo twórcom zależało, aby się na tej pieprzonej parze znaleźć? Oprócz tego były też jakieś problemy techniczne z połączeniem swojego konta Gaijin ze Steamem. To znaczy podobno były, tak stwierdzili potem twórcy, gdy przepraszali graczy. Mówili też, że wersja na Steam nie była skierowana do mas. No ciekawy argument, lol.
Wylano tonę gówna na twórców i nic dziwnego. Nie pamiętam, jak długo była dostępna w tej formie na Steam, ale trwało to chyba zaledwie kilkanaście dni. Nie można było już jej kupić, ale ci, co zrobili to wcześniej, mogli nadal grać. pierwszego kwietnia zeszłego roku do gry zawitał event o nazwie Breaking Dead. Evencik na Prima Aprilis był bardzo fajny. Mi się mega spodobał. Skomplikowany zbytnio nie był, bo przypominał tryb zombie w Call of Duty. W przeddzień uruchomienia eventu opublikowany został krótki filmik płonącego, spadającego samolotu. A już myślałem, że zajebał w brzozę jak tuptuś w Smoleńsku. By the way, najlepsze są komentarze pod tym filmikiem, które szydzą z tego, co odjebali ze Steamem. Tutaj macie kilka z nich. Wracając do eventu, gramy w czterech typa, więc jak nie trudno się domyśleć, to właśnie my ocaleliśmy z katastrofy samolotu. Zasady gry są proste. Każda runda to poszczególna fala zombiaków. Z każdą kolejną jest ich coraz więcej, pojawiają się inne rodzaje, na przykład wybuchające, czy nawet skurwiele na ziole, które potrafią strzelać. Eliminujemy przeciwników, aby dotrzeć do jak najwyższej rundy. Mapa jest malutka, nie ma na niej za dużo swobody, więc jak ekipa przeciwników się powiększa, to robi się ciasno i trzeba uważać, gdzie się popierdala. Na początku mamy do dyspozycji zwykły karabin powtarzalny i poprzez eliminację nazi skurwieli dostajemy monety, za które możemy kupić lepszą broń z tablicy, uzupełnić amunicję ze skrzynki czy brać bandaże z apteczek. Bardzo fajny to był event i nie tylko ja jestem tego zdania. Społeczności na tyle się spodobał, że został przedłużony jego czas trwania o kolejny tydzień. Też zrobiłem o tym film, więc standardowo będzie link w opisie i pod koniec filmu. Na przestrzeni całego roku Enlisted nie tylko zmieniało i rozwijało się pod względem różnych mechanik, ale także pod kątem wizualnym. W wielu patchnotesach wprowadzane zostały różne techniki graficzne, takie jak na przykład Nvidia Frame Generator, Dynamic Resolution Scaling, czy chociażby możliwość odpalenia gry na DirectX dwanaście, który zresztą trzeba włączyć, aby w pełni cieszyć się niektórymi efektami, gdyż tylko przy tej wersji Directa są one obsługiwane. Ulepszone zostały także techniki odbić czy też oświetlenia globalnego. Miło, że ten aspekt nie jest pomijany i gra upiększana jest pod względem graficznym. W czerwcu otrzymaliśmy nową mapę zaliczającą się do puli kampanii moskiewskiej. Bitwa o Rżew, bo tak została nazwana, była jedną z najbardziej krwawych bitew drugiej wojny światowej frontu wschodniego. Też o tym robiłem film, więc będzie link w opisie i być może na końcu filmu. Już nie jestem tego taki pewien, bo coraz więcej robi się tych odnośników, a na ekranie końcowym to chyba max cztery można umieścić. Ale w opisie będzie na sto procent. Bardzo fajna mapa, niemal cała w mieście, więc dla mnie bajka, uwielbiam takie bitwy. Z charakterystycznych punktów rzucających się w oczy to trzeba wspomnieć o wieży z dzwonem. Widok jest mega, dobry spocik dla spocuchów ze snajpą. Na tej wieży jest także easter egg, z którego robiłem shortsa. Jak jesteście ciekawi, co to za easter egg, to wejdźcie sobie w moje shortsy. Za dużo ich nie mam, więc do odnalezienia bardzo prosto.
Oczywiście update nie dodał tylko mapy, ale też na przykład nowe bronie czy pojazdy oraz usprawnił kolejne rzeczy i zjebał pewnie też coś przy okazji, ale tak jak wspominałem na początku, nie ma się co z tym pieprzyć. Zmiany nastąpiły także w matchmakingu. Kiedy wystartował system battle ratingu, czy tam klasyfikacji bitewnej, jak kto woli, to mieliśmy następujący system. Mając B R jeden lub dwa, byliśmy losowani w bitwach od jeden do trzech. Mając B R trzy, losowani byliśmy w grupach od jeden do trzech albo od trzech do pięciu. Jak dla mnie to wtedy to był najgorszy możliwy B R. No może nawet nie tyle najgorszy, co najbardziej nieprzewidywalny. Jak trafiłeś na typów z B R pięć, no to nie było za ciekawie. Z kolei jak trafiłeś na jakieś niskie B R, to mogłeś kosić nubków, a chyba też nie o to chodzi, prawda? Wybierając B R cztery lub pięć trafialiśmy na bitwy od trzy do pięciu. Nadążacie, co nie? Aby trochę zbliżyć szanse, twórcy wprowadzili tak zwaną miękką regułę. Soft rule po Englishu. Krótko mówiąc, jeśli oczekujących graczy na rozgrywkę jest wystarczająco dużo, to matchmaking odbywa się w systemie jeden B R w górę, jeden B R w dół. Na przykład jeśli masz armię na B R trzy, to będziesz mógł trafić na graczy z B R dwa, trzy lub cztery. Jeśli graczy nie będzie w odpowiedniej ilości do przeprowadzenia takiego matchmakingu, wówczas ta tak zwana miękka reguła nie będzie miała zastosowania i bitwy będą dobrane po staremu. Swoją drogą ciekawi mnie, czemu jak wybierze się U S A na B R trzy, to pokazuje możliwość losowania od B R trzy do B R pięć. Jakieś naleciałości po starym systemie, czy po prostu tutaj jawnie pokazują, jak będzie? Dajcie znać, jak wiecie, czemu tak jest, bo może ja coś przeoczyłem. Każdego patchnotesa to nie przeglądałem. Kończąc ten temat, to w późniejszym czasie wprowadzona została z kolei twarda reguła, bądź zasada, jak kto woli, mówiąca o tym, że gracze grający na B R jeden będą mogli grać tylko z równymi sobie i maksymalnie z B R dwa. No nic dziwnego, jakiś dupochron dla początkujących musi być, aby nie odbili się od gry. W lipcu Enlisted ponownie pojawia się na Steamie. No i nie zgadniecie, jest darmowe. No i jednak dało się? Ano dało. Tym samym Enlisted debiutuje jako pełnoprawna gra, już nie Early Access. Wow, wreszcie! Jak tylko gra się tam ukazała, to bez wahania przeskoczyłem na Steamową wersję. Na Steamowej wersji są osiągnięcia, więc zawsze to jakoś michę cieszy, jak się coś wykona. Z racji tego, iż grałem od jakiegoś czasu, to sporo wskoczyło mi z automatu. Ja nie miałem żadnych problemów z podlinkowaniem swojego konta, aby mieć wszystko to, co miałem w grze, używając launchera. No patrzcie, to też jednak dało się zrobić. Niby twierdzili, że przez jakiś czas tylko będzie taka możliwość, ale jak było faktycznie, to już nie wiem. Może ktoś z was próbował i napotkał jakieś problemy? Dajcie znać. Tak, o tym też film robiłem, ale przejdźmy dalej.
Wsłuchując się w graczy, że jest za dużo farmy, wszystko jest za drogie i tak dalej, twórcy wyszli naprzeciw. Tym samym nastąpiły zmiany w ekonomii gry. Tutaj nie ma co za dużo strzępić ryja, bo niby to tylko cyferki, ale jednak mają zauważalny wpływ na grę. Tym samym ilość expa potrzebnego do odblokowania badania zmniejszyła się i to całkiem sporo. Wszystko oczywiście w zależności od tego, jaki to poziom badania. Praktycznie wszystko także potaniało. Szkoda, że w rzeczywistości tak nie jest, tylko ciągle wszystko w górę idzie. Koszt zakupu broni bądź jej ulepszenia, akcesoria czy zaciąganie nowych żołnierzy to wszystko staniało. W niektórych przypadkach nawet aż o osiemdziesiąt procent. No kurwa, życzyłbym sobie, żeby tak było w naszym pięknym mocarstwie. Pomarzyć zawsze można. W październiku wprowadzono nowy update o nazwie Guerrilla Warfare. Nie będę wchodzić zbytnio w szczegóły tej aktualizacji, ale dodał on nową klasę żołnierzy – partyzant. No nie zgadniecie, z tego też... No, dobra, wiecie, o co chodzi. W każdym razie oddział partyzantów może zrobić ładny rozpierdol na tyłach wroga, gdyż zakres poruszania się po mapie mają znacząco większy niż standardowa profesja. Co za tym idzie, możemy nimi wejść praktycznie na spawn przeciwników. Czy trzeba mówić, jak potrafi to być wkurwiające? A przynajmniej swego czasu, jak robiłem o nich film, to tak było. Tak jak wspominałem wcześniej, nie śledzę każdego wpisu na stronie gry i każdego patch notes, więc mogłem coś pominąć. W moim materiale zastanawiałem się, czy nie zostaną znerfieni i w jaki sposób mogłoby to zostać zrobione, bo w rękach wprawnego gracza naprawdę można bardzo mocno utrudniać życie przeciwnikowi, atakując flanek czy wręcz wskakując na plecy. Ja nimi dawno nie grałem, więc może coś grzebali przy nich, tego nie wiem. Jak coś się zmieniło, to ponownie sekcja komentarzy należy do was. Pod koniec października odpalony został event Operation Earth Shield. Samo wydarzenie było dość zbliżone do tego kwietniowego, ale zdecydowanie bardziej rozbudowane. Akcja rozgrywała się na bodaj pięciu różnych mapach po jednej z danej kampanii. Obszar gry był bardzo duży, a wręcz ogromny, jeśli porównać by do tego z eventu Breaking Dead. Ponownie napierdalaliśmy do zmotywowanych nazi zombiaków, ale też i demonów z innych wymiarów. Trzeba było po mapie biegać i wykonywać zadania. Wysadzało się portale do innych wymiarów, skąd przybywały te skurwole, nadawało sygnały w radiostacji, czy też pokonywało się bossów. Zbierało się także żetony Halloween, bo z tej okazji właśnie to wydarzenie zostało udostępnione. Na koniec trzeba było się ewakuować, wracając do ciężarówki. Przyznam szczerze, że fajne to było, ale jakoś tak szybko się nudziło. Dodam jeszcze na koniec tego wątku, że do tego eventu był nawet osobny Battle Pass, co było dość zaskakujące. I trwał on aż miesiąc. Tak się składa, że o tym też zrobiłem film.
W listopadzie został udostępniony, jak to sami twórcy mówią, long awaited feature, testowanie broni lub pojazdów przed zakupem. Niby może się wydawać, że to jest pierdoła, ale jak tak pomyśleć, to z drugiej strony jakbyś miał wypierdolić srebro albo nawet złotego tiketa na jakąś gównianą broń lub pojazd, no to faktycznie super sprawa sprawdzić sobie jakiś czołg czy broń przed zakupem. Kiedyś kupiłem jakiś karabin samopowtarzalny za złoty kupon i okazało się to gniotem totalnym. Ale nie pamiętam, co to za broń, gdzieś już chyba przepadła wśród innych krapów. By the way, twórcy powoli będą odchodzić od złotych ticketów, więc miejcie to na uwadze. Zmiany dotknęły także przepustkę bojową. Teraz zamiast jednego dłuższego sezonu będziemy mieli trzy krócej trwające. Aby ukończyć całą przepustkę, dotychczas trzeba było wbić siedemdziesiąt pięć poziomów. Później naturalnie można było dalej farmić, wbijając levele powtarzalne. Teraz każdy taki mniejszy sezon to trzydzieści poziomów do wbicia. Łącznie zamiast siedemdziesiąt pięć poziomów daje to dziewięćdziesiąt, więc jest więcej nagród do wbicia. Cena przepustki nie zmieniła się, dalej kosztuje dziewięćset golda i w dalszym ciągu, docierając odpowiednio wysoko, możemy tego golda zdobyć z powrotem i to jeszcze z nawiązką. I to mi się podoba w tej grze. Nie zdzierają z ciebie hajsu za każdy kolejny sezon, tylko jak już raz zapłacisz i jesteś aktywny, to jedziesz każdy kolejny sezon bez płacenia. Nie zmienia się także progresja, aby wbijać kolejne poziomy. Zdobycie trzech gwiazdek oznacza wbicie poziomu. Przypomnę, że mając zakupionego Battle Passa możemy dziennie zdobyć dziewięć gwiazdek, podczas gdy grając za free tych gwiazdek można zdobyć cztery. Tak, nie przesłyszeliście się, nie trzy, a cztery. To zostało zmienione. Ja tego nie wiedziałem, powiem szczerze, bo lecę ciągle na zakupionej przepustce. Z racji tego, że zmieniła się formuła Battle Passa, dostosowano także rangę gracza. Aby zdobyć najwyższą w danym sezonie, czyli marszałka Piłsudskiego, trzeba wbić dwieście punktów, a nie jak poprzednio trzysta. No i ostatnia rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to oczywiście najnowszy update Tygrysy Birmy. Aktualizacja wprowadza do gry nową mapę, ale także i nową kampanię, w której nakurwiają się ze sobą żółtaczki z aliantami. Update wprowadza między innymi nowe bronie, pojazdy, ładniej wyglądającą krew, czy też zmianę mechaniki w klasie jeźdźca. Z tego także robiłem film, więc nie ma się co wgryzać w szczegóły. To by było na tyle, mordeczki. Tak właśnie zmieniało się Enlisted w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ciekawe, jak dalej będzie się rozwijać gra i czy wkrótce dostaniemy jakąś nową roadmapę, bo takowa była w zeszłym roku. Zachęcam do obejrzenia tych filmów, o których mówiłem w materiale. Linki w opisie i pod koniec filmu. Tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się, dzikusy.